Cześć, tu Adam. Pokażę Ci, jak w kilku prostych krokach korzystać z pakietów Medicover Sport. Po zakupieniu pakietu otrzymasz S M S powitalny. Przyjdzie on w miesiącu poprzedzającym start pakietu. W dniu aktywacji pakietu możesz aktywować aplikację Medicover Sport, którą pobierzesz z App Store lub Google Play. W aplikacji dostępna jest wyszukiwarka obiektów, dzięki której znajdziesz interesujące Cię usługi w najbliższej okolicy. Teraz pora zarejestrować swoje wejście do obiektu. W aplikacji Medicover Sport wygeneruj kod Q R, który zeskanujesz w recepcji obiektu lub wyślij S M S na wybraną przez Ciebie usługę. Jeśli często korzystasz z danego obiektu, dodaj go do ulubionych. Zarejestrujesz wejście jeszcze szybciej. Zeskanuj kod Q R i wejdź do obiektu. To proste, prawda? Postaw na zdrowszy ruch z Medicover Sport.